Mam coś, co może pokonać nekrosów.
To? To nie skrzywdziłoby muchy.
Tu jest wirus komputerowy.
To jest... to ten wirus.
Wiadomość.
Wysłana z ziemi.
Nie otwieraj jej.
To wybija ekstraktor. Muszą wrócić do domu.
Musimy uciekać!
Ty naprawdę poszedłeś i zrobiłeś to!
Główny napęd padł.
Co ja zrobiłem?
Rewel w podboju! Ale ten podbój nie będzie łatwy.
Czarodzieje kontra obcy. Upadek Nekrosów, część druga.
Musimy coś zrobić. Trzeba im pomóc.
Stało się. Koniec.
Więc... Z- zamierzamy ich po prostu...
Nie! Trzeba im pomóc! Musimy znaleźć sposób. Nie chciałem, żeby to się stało. Proszę, pani Crow.
Może Ursula ma rację. Nawet jeśli moglibyśmy im pomóc, co z tego? Spakują się i odejdą? Nie sądzę.
Ale jeśli nie pomożemy, zachowamy się jak nekrosi. A czarodziejski kodeks? Czarodzieje nie mogą zabijać.
Oczywiście, że nie.
A człowiek naukowiec może?
Przecież to był wypadek, sam to powiedziałeś.
Może nie być powrotu.
Tom?
Przepraszam, że cię w to wplątałem. Może gdybyśmy im pomogli, odeszliby.
Nie wiem. Ale mają prawo żyć.
Nie! Zostawmy ich na pastwę losu. Koniec tego!
Wychodzę stąd.
Tom! Zostań tu!
Ale to mój przyjaciel.
A ty jesteś czarodziejem. Stało się. Nic z tym nie zrobisz. Już się stało!
Tom! Nie opuszczaj tego domu!
Hej, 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 uspokój się, Ursula. To jest mój dom. I żadnych zakazów, jasne? I nie odzywaj się tak do Toma.
Przepraszam. Przepraszam, kochanie. Wiem, że Benny jest twoim przyjacielem, a dla naszych przyjaciół zrobimy wszystko.
Właśnie to Benny próbował robić. Pomagać swoim przyjaciołom. On naprawdę nie chciał, żeby to się stało. Nie mogę go teraz tak zostawić.
Tom ma rację, Benny nie chciał walczyć.
Dobrze. Leć za nim.
Dziękuję.
Ale przyprowadź go tutaj. Może? Może ja będę mogła mu pomóc.
Benny? Benny! Benny! Lexi?
Tom, nie kiwnąłeś nawet palcem, żeby mi pomóc. Jestem ofiarą tego tchórzliwego ataku.
To nieprawda.
Pamiętasz, jak działaliśmy razem? Naszą przyjaźń? Wtedy nasze życie też było zagrożone.
To był wypadek. Nie mów tak, nic się nie da zrobić.
Posłuchaj siebie, Tomie Clark. To Ursula Crow przez ciebie przemawia. Jeśli chciałbyś, to znalazłbyś sposób, aby nas ocalić.
Lexi, masz rację. Przepraszam.
Twoje ciepłe słowa nie ochronią mnie przed zamarznięciem. Myliłam się, myśląc, że jesteś inny. Jesteś prawdziwie ludzki i naprawdę bezwartościowy. Proszę, Tom. Nie chcę umierać.
Nie, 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 nie.
Benny? Benny, jesteś tam?
A jak myślisz, gdzie mogę być?
Wracaj ze mną. Z powrotem do komnaty. Może jest sposób, żeby to powstrzymać.
Jak? Magią?
Może tak.
A babcia zamierza ci na to pozwolić? Kochałem ją, ale kiedy ona zmieniła się w Konana barbarzyńcę...
Uważaj. To moja babcia.
Choć jest trochę podobna do tego Konana barbarzyńcy.
To nie jest zabawne, Tom. Mam szesnaście lat. Nigdy nie toczyłem walki i popatrz, co zrobiłem. Uszkodziłem statek pełen kosmitów,
Ale to był wypadek.
za który jestem odpowiedzialny. Pamiętasz, kiedy babcia została na statku nekrosów? To nie była twoja wina, ale czułeś się za nią odpowiedzialny. Zamierzałeś tam wrócić, by ją uratować. Za wszelką cenę. Pomimo, że nie wiedziałeś jak. Tak więc to jest właśnie to, czego chcę, spróbować pomóc.
Chłopie, to uczucie jak z dawnych lat.
Rozmawiałeś tak ze mną, jak chciałeś mnie zlikwidować.
Byłem ważniakiem.
Pamiętasz, jak chowaliście mi torbę? Biegałem dookoła całej tej naszej szkoły. Szukając jej wszędzie, ale dokądkolwiek dotarłem, zawsze znikała.
A, a potem ty nas rozpracowałeś i wiedziałeś, gdzie będzie. I zmiana ról. Czekałeś na nas.
To taka nerd wygrana.
Tak. Benny Mózgowiec, to cały ty.
Nie tym razem.
dwadzieścia minut do pełnej awarii systemów podtrzymujących życie.
Bardzo precyzyjnie, bracie. Nareszcie.
Wybacz, wasza ekscelencjo. Technik Jetro piętnaście podsekcji Alpha Grex dziewięć jest niezdolny do służby.
Odpoczywaj, techniku Jetro piętnaście. Niewiele można zrobić.
Wciąż jest szansa. Ludzie są bardziej wrażliwi niż my. Widząc nas takimi, mogą się zlitować.
No co ty? Nie liczyłbym na to.
O!
Siostro, jesteś wojownikiem. Oszczędzaj siły.
A po co? Wkrótce i tak będzie koniec.
Więc z godnością pozwól mu nadejść.
Nigdy nie widziałem babci takiej.
Była straszna.
Ona myśli, że robi dobrze. Wie, co nekrosi robią czarodziejom.
Ona nie chce, by to samo przydarzyło się tobie. Zresztą ja też.
Więc chodź, jesteś technicznym geniuszem. Znajdź sposób, by uprzątnąć ten bałagan.
Mam dość niezwykły wirus. Program, który naprawia szkodę. Odwrotność wirusa.
Więc możesz go im przesłać, tak jak ostatnio.
Nie mogę. Widzisz, to beznadziejne.
Musi być inny sposób.
Trzeba dostać się bezpośrednio tam, na Zarantulus. I podłączyć go do systemów komputerowych. Jeśli zaś chodzi o transporter, to musi zostać zniszczony.
Więc znajdźmy jakiś inny sposób.
A co z twoją babcią? Staniesz przeciw niej? Przeciw wszystkim czarodziejom, żeby pomóc nekrosom?
Nie, idioto! Nie mam zamiaru im pomagać. Chcę pomóc tobie.
Ursula? Zostawiłaś drzwi otwarte? Ursula?
Ciii. Pani Crow jest zbyt zajęta, by mówić z tobą. Michaelu niemagiczny. Właśnie szykuje swoje dzieło.
Ej, zejdź mi z drogi, Moon.
O, Moon, przepuść go tu, głupcze!
Ursula? To wszystko jest pokręcone.
Wiem. Dlatego staram się to jakoś odkręcić.
Jak? Tym czymś?
To zaklęcie błogiego zapomnienia.
I co zamierzasz z tym zrobić?
Biedny Benny nie może żyć ze świadomością tego, co zrobił. Dzięki mnie nie będzie musiał.
Mam pewien pomysł. Chyba. Burnt Hill. Kamienny krąg.
Co z nim?
Nekrosi używają go do teleportacji. Pamiętasz? To właśnie z tego kręgu teleportowali nas na Zarantulus. Czarodzieje używali koła Burnt Hill, ponieważ kamienie przechowują magię. Jeśli, tak jak mówisz, magia jest energią i kamienie ją absorbują, to może zaabsorbowały też moc teleportu. Możesz rozmawiać z kamieniami. Wysil swoją pamięć. Odtwórz magię.
Więc mówisz, że jeśli one mogą pamiętać magię...
To może pamiętają też naukę.
Jeśli magia jest energią zatrzymaną w kamieniach i jest dostępna, to znaczy, że wiązki teleportacji też są energią i...
I porozmawiam z kamieniami, a kamienie teleportują nas na statek. I jesteśmy.
Możesz z nimi rozmawiać?
Tak. Ale to naprawdę niebezpieczne.
To nie rób tego.
Naprawdę muszę. Chodźmy.
Rozumiem, że chcesz dla Bennego jak najlepiej, ale nie możesz decydować, co jest dla niego najlepsze. Nie możesz kontrolować jego życia w ten sposób.
Dobrze wiesz, że już kiedyś to zrobiłam. Gdy Helen zmarła.
Zamierzałaś użyć go na mnie?
Nie. Na sobie. Ty byłeś bardzo silny. A ja musiałam ugasić ból.
Jeśli coś się nie uda. Co będzie, jeśli się pomylisz i Benny skończy jak złota rybka, zapominając wszystko?
O, to się nie stanie. Misk, tada, da. Idealna. Jest gotowa.
Stań w środku i nie ruszaj się.
Nie posuwasz się zbyt daleko? Nie potrzebujesz wielkiej księgi zaklęć babci?
Potrzebuję tylko ciszy.
Przepraszam. To zajmie dużo czasu? Bo mamy go niewiele.
Słyszałeś, co mówiłem? Zamknij się. Możesz to zrobić. Niebo rozmawia z ziemią. Ziemia rozmawia z kamieniami. Kamienie z czarodziejem. Airta, Szanzach, da!
Tom!
Czy jest coś, co mogę zrobić, byś zmieniła zdanie?
O, wielka pani!
Co to było?
To magiczny wstrząs.
A co on właściwie oznacza?
To coś jak potężna magia drgająca w ziemi.
Pokaż, Moon, szybko!
Tom, co on robi? Ursula.
Nie, nie byłby taki głupi.
Głupi? O czym ty mówisz? To Burnt Hill, co on tam robi?
Nawiązuje kontakt z kamieniami. To potężna magia, a on nigdy nie miał z nią do czynienia. O, Michael, musimy tam dotrzeć. To takie niebezpieczne.
Słyszycie mnie?
Mały czarodzieju, zakłócasz nasz sen.
Ja przepraszam.
Tom! Odpowiadają ci? Nic tu nie słyszę!
Tak, cicho, Benny.
Słuchajcie. Potrzebuję...
Wiemy, czego chcesz. Potrzebujesz nas,
Tak.
by coś sobie przypomnieć.
Teleportacja. To jasne światło, które zabierze nas stąd aż do nieba. Potrzebuję go z powrotem. Żeby wysłać mojego przyjaciela do nekrosów. Zrobicie to?
Możemy, ale wiele zależy od ciebie.
Mam jeszcze dwa zaklęcia.
Nie, musisz użyć wszystkich trzech mocy kamieni naraz. Potrzebujemy od ciebie więcej.
Ale nie mam więcej.
Zawsze jest więcej, jeśli tylko tego pragniesz.
Zostań tam!
Chcesz poświęcić siebie dla swoich przyjaciół, mały czarodzieju?
Co to znaczy?
Czas rozmowy dobiegł końca. Odpowiedz! Poświęcisz się?
Ale jak?
Tak czy nie, chłopcze, poświęcisz się? Tak czy nie? Odpowiedz! Tak czy nie?
Tak! Tom! Tom! Tom!
Tak!
Umowa zawarta.
Tom!
O nie!
Sprawdźcie, by Benny wrócił.
Co się z nim stało?
Kamienie. Rozmawiał z nimi. Ostrzegałam go.
Ursula wyjaśni mi, co się stało.
Wielkie nieba. Oszukali go, Michael. Kamienie są starsze niż czarodzieje. Są starsze niż sam czas. On musiał mieć umowę. One tak robią. Umawiają się. Ale on nie mógł wiedzieć, o co chodzi.
To znaczy?
Kamieni nie obchodzi nic poza istotą oddechu. Tom poświęcił swe życie.
Co? Ale dlaczego to zrobił? Dla Benego.
Człowiek. Więc chcesz umrzeć i dołączyć do nas.
Nie ma co, jedziemy do szpitala.
Szpital mu nie pomoże. Kamienie zabrały mu całą energię. O mój biedny Tom, to wszystko moja wina. Tak mi przykro. Odbieranie życia jest złem.
On wciąż oddycha, Ursula. Użyj magii, pomóż mu.
Nie mogę myśleć. Pomylę się. Zawsze się mylę. I jeszcze żaden czarodziej nie pokonał kamieni. Są starsze niż magia.
To twój wnuk i jest tu przez ciebie. Więc ratuj go.
Zrobię, co w mojej mocy.
Ona oddycha. Jest czas, żeby ją ocalić. By ocalić wszystkich.
Przyszedłeś nam pomóc? Moja siostra miała rację. Jakie to wzruszające. Czarodzieje z rodu Crow przynajmniej mieli odwagę, by walczyć.
Więc chcesz się położyć i poddać? Nie pozwolisz mi spróbować? Słuchaj! Mówię ci, że lekarstwo na to jest tu. Pozwól mi tylko wejść do systemu.
Kontynuuj.
Mamy to. No już. Co się dzieje? Dlaczego to nie działa?
Żadnych sztuczek. Pamiętaj, bo cię rozwalę.
Poczekaj!
Usłyszcie mnie, kamienie Burnt Hill!
Ahaha, Ursula! Z magicznego rodu Crow, tak zwana amatorka.
Zaczekaj! Wirus. Od kiedy go tu przysłałem, zmienił się. Zmutował.
Z tą kopią oryginalnego wirusa mogę śledzić punkt mutacji. Potem wysłać antywirus tą samą ścieżką, zawierającą tę samą mutację.
Wykasować go! Tak! Musimy działać razem.
Wiemy, czego chcesz, Ursulo Crow. Chłopak, czarodziej, poświęcił się.
Proszę, on nic nie rozumie.
Co mówią?
Obserwuj ekran. Muszę znać dokładną trasę tego wirusa. Przez każdy system.
Ale ja nie jestem stąd.
Eee, prymityw. Zaczynamy.
Ekstraktor!
Gdzie teraz? Gdzie teraz?
Zbiorniki plazmy.
Istota oddechu zgodziła się oddać siebie. Umowa jest tak stara jak same kamienie i jest wiążąca. Pamiętamy, że istota oddechu powiedziała tak.
Pamiętacie? Oczywiście, że tak.
Nie zapominamy. Nigdy.
Ursula, pospiesz się, zrób coś!
Kamienie pamiętają, ale ja, istota oddechu, przeciwstawiam się sile kamieni. Wy też zapomnicie z moim zaklęciem zapomnienia.
I co?
Użyłam zaklęcia zapomnienia. Zapominają o swojej umowie. Tak! Miałam rację! Tak! <laughs>
Tak, mam to! Punkt mutacji.
Więc wyślij go! Wyślij! Nie. Udało się! Udało!
Tak, zrobiliśmy to.
Tylko nie to!
Straż, wstawać!
O mój słodki, szlachetny chłopiec.
Przepraszam, babciu.
Myślałam, że cię straciłam.
W porządku, synu?
Benny jest na statku nekrosów. Musimy pomóc mu wrócić. Może możemy... Zużyłem całą magię.
Zbiorniki plazmowe bezpieczne. Podtrzymanie życia optimum. Teleportacja systemów włączona.
Co za niziołek. Nasz zbawiciel i niedoszły mały oprawca.
Teraz już wiem, że darowanie wam życia to był mój wielki błąd.
Cisza!
Przychodząc, pokazałeś odwagę.
Eee, dzięki.
Okazałeś współczucie i miłosierdzie.
Dziękuję.
Chcemy okazać ci nasze miłosierdzie.
O, dobrze.
Oddamy cię Skorpulusowi.
To jest wasze miłosierdzie?
Twój atak na nas był powolny i tchórzliwy.
Rzuć go Skorpulusowi!
To miłosierdzie nekrosów. Twoja śmierć będzie szybka.
Zapomniałeś o czymś, Lexi też.
Nie zapomniałam.
Warg dał mi dostęp do systemu. Uwierz mi, że opóźnione Nekrostech odteleportuje klucz do tego.
Co zrobiłeś?
Jestem geniuszem, co oznacza, że mogę być współczujący, ale nie głupi. <laughs> Cześć.
Straże!
Y o nie!
Warg? Warg!
Benny!
Tom! To działa! Udało się!
O,
Wszystko w porządku?
Już tak.
o, mój mądry chłopiec. <laughs> Jesteś bezpieczny. Błogosławione źródło.
Uratowałem ich, pani Crow. Ocaliłem nekrosów. Zrobiłem to.
Wiem, Benny. Wiem. Ty i Tom jesteście bezpieczni. I już po wszystkim.
Proszę Toma nie obwiniać. Stanął przeciw wam przeze mnie. Nie wyrzucajcie go z magicznego kręgu.
Ach, nie martw się. Od teraz nasza rodzina pozostaje silna i spójna. Benny, dla mnie jesteś członkiem naszej rodziny. Myliłam się. Przepraszam.
W porządku. Chciała pani chronić Toma.
Kochani, czy możemy stąd spadać gdzieś, gdzie jest mniej kamieni?
Jestem jak najbardziej za.
Ja też. I nie wracajmy do tego miejsca. Nigdy więcej żadnych kamieni.
Jakiekolwiek by nie były.
Powinieneś stać się silniejszy, mały czarodzieju, czekając na to, co nadejdzie. Ona powróci. Wkrótce.
W następnym odcinku.
Śnię o niej czasem. Ojciec mówi, że to dobrze. Mówi, że oni nie odchodzą tak długo, jak śnimy o nich. Są naprawdę takie rzeczy jak duchy?
Blady cień, esencja odchodzącego czarodzieja.
To była ona, moja mama. Czasami to nie jest sen, czasami to jest ta noc. Znowu to samo.
Blade cienie będą podróżować pomiędzy bladością, by przynieść ostrzeżenie.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Leszek Zduń. Dialogi polskie Joanna Pach. Dźwięki montaż Maciej Sapiński. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Bartosz Obuchowicz, Mateusz Narloch, Dorota Zięciowska, Robert Tondera i inni.